Cześć, z tej strony Leon Soup. Dzisiaj nagrywamy Bedwarsy. Jak tam chcecie? Następny film to będą Sky, y, Skywarsy. I dzisiaj może y, Dawida głosów słyszycie. Nagrywam te filmy i go nie słychać. Nie wiem czemu, więc może go jakoś usłyszycie po prostu jego głos dzisiaj. Tylko najpierw skończymy rundki. No i No i będzie jeszcze, jak tam dobijecie, no, te dziesięć łapek chyba, to będzie seria z Bloxburga w Robloxie. Więc wbijajcie, dawajcie lajki, suby. Więc wchodźmy na pierwszy, na, jak to się mówi, na pierwszą rundkę, tylko w co by tu zagrać? W dwójki, cz-, trójki, czy czwórki, czy solo? Powiem ci, powiem wam, że nie interesują mnie dwójki. To kolor wezmę różowy, może ktoś chce różowy? O, mamy różowego typa. Dziękuję typie, że kiedyś grałem i, i na jednym filmiku zauważyłem widza, więc się cieszę. Więc kto budowuje łóżko? Budowuje łóż... Bedle raczej. Kto budowuje bed? Zapytam się tego typa. K- Kto? Bo jeszcze powiecie, że nie umiem czytać. Pisać znaczy. Bo no. Więc yy, jak tam chcecie, yy, w ogóle siema ludzie. Jak tam chcecie, dawajcie lajki, suby. No chyba, że nie chcecie, no to. To nie moje, to nie moja wina, że chcecie, nie wasza. Więc yy, dawajcie lajki, suby, bo lajki i suby to super garnitury. Nie wiem, o co mi chodziło, ale lajki i suby to super garnitury. Nie wiem, co to jest, ale może, mo-, może fajne, nie wiem. Chciałbym, żeby ten film wyszedł w ogóle fajnie, bo już tyle nagrywam tych filmów i ledwo mi wychodzą, więc,
I dziesięć łapek nie ma.
więc chciałbym, żeby ten film miał przynajmniej pięćdziesiąt łapek.
Bo już tak na serio. Nie zrobię kolejnego filmu, jeśli ten. Jeśli nie będzie tyle.
Mało widzów cię ogląda.
Bo jak mi zrobicie... Znaczy, no serio nie zrobię kolejnego filmu, bo... No już robię te filmy i... Ej, co? A zapomniałem, że na tym serwerze są cheatery, więc... Ten cheater widzę, że mi pomaga i to bardzo. Napiszę mu. I w ogóle, jak tam chcecie, to piszcie, co, co nagrywać, bo... No, widzę, że chyba wam się nie podoba to Roblox, więc nagrywam właśnie tego, Minecrafta, więc napiszcie, co lubicie, co wolicie, Robloxa czy Minecrafta. Nie wiem, co to był za bug. I ten serwer, jakbyście się pytali, to jest CraftPlay. Yy, polecam ten serwer, jest fajny. Więc jak tam chcecie, możecie ze mną zagrać. Może wam podam Discorda w tym filmie, nie wiem. Więc yy, kupujemy, nie wiem, co tam chcecie. Myślę, że T N T pokupuj, pokupujemy. I wełny dużo. No i to posprzątamy sobie w ekwipunku, bo no widzicie, jaki mam syf. Oj, chyba T N T jumpy. O, nie, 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 widzę, że już tu... O kurde, a im z bedrocka zrobił. Oni wygrają. Chyba że ten przyjdzie i im rozwali te łóżko. Aj, sorry, że jest tu cheater, bo teraz oni mogą nam łóżko rozwalić, a oni mają z bedrocka i... Niestety. Taki los. Więc... No to niestety, no. Jak tak, to tak, no. Inaczej to inaczej. Bym chciał czerwonych wziąć i zakłatrupić. Dlatego idę do czerwonych. Powiem tak szczerze. Mam trzy T N T! Kurde, ale może im rozwalę to. Dobra.
Przepraszam, że jem teraz chrupka. Zapomniałem, że jest ten filmik. Już nie będę, przepraszam bardzo. Czerwoni po czerwonych, bo czerwonych nienawidzę. O, ja cię boli mnie to. Ludzie, ludzie, o. Chcecie usłyszeć Dawida głos? Dobra. Siema Dawid, yy, a znaczy co? Siema na, Nadziol. Jak jesteś moim widzem, to pozdrawiam.
To jest, to jest kolejny odcinku.
W tym odcinku Dawid weźmie i poka- i, i, we, weźmie i ten.
Kolejny. Bloxburgu.
No. We, weźmie i weźmie i fa- będzie fajnie po prostu. Co?
Co tam, kochanie?
Um,
Gadamy chwilę? Gadasz?
em, nie pytajcie, kto tu był.
To kres. To kres. Wychnij się. To kres, wychnij to.
Dobra. Nie pytajcie, kto to był tutaj. Moja mama była i taki problem. Ale no, no teraz to no trzeba nagrywać film. Więc kręcę, kręcę. Kręcę.